Na pewno jesteś gotowa? Bo to będzie teleportacja w pięć sekund. Jesteś gotowa?
No.
Musimy podskoczyć na raz, dwa, trzy, tak? Raz, dwa, trzy.
Ja i ty to coś więcej niż miłość. Coś więcej niż miłość. Ja i ty to coś więcej niż miłość. Coś więcej niż miłość. Coś więcej niż miłość. Ja i ty to coś więcej niż miłość.
Coś więcej niż miłość.
Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie całą noc. Całą noc. I cały dzień, i cały dzień, i całą noc, i całą noc. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie całą noc. Całą noc. I cały dzień, i cały dzień, i całą noc, i całą noc.
Dobra. Dolecieliśmy do Sardynii właśnie. Byliśmy właśnie w tej firmie. Wynajęliśmy naszego Fiata Cabrio. I teraz musimy sprawdzić, czy nie ma żadnych uszkodzeń spoza listy, którą dostaliśmy. Dobra, sprawdzamy listę, tak? Patrzcie, normalnie szyba się złożyła.
No, ogólnie fajna furka. Naprawdę mała.
Fajna, no.
I to drugi raz naciskamy i teraz cała się zamknie. Teraz tak się pobawimy, aż się połamie.
<laughs> Czekaj, czekaj.
No dobra, tak do końca potem będzie. My idziemy z otwartym, nie?
Tak. Dobra, już się nie baw, bo zaraz się zepsuje.
Ogólnie apartament znajduje się w centrum Starówki. Aczkolwiek jest też taka uwaga, że apartamenty, nie wiem czy wszystkie, ale przynajmniej my trafiliśmy na takie, że on kosztuje trzy stówy za dobę. Jest łazienka i jest pokój, ale ogólnie to jest pokój w czteropokojowym apartamencie dopiero. Także też jest uwaga, że jakiejś super dyskrecji tutaj nie ma, bo ta część już jest wspólna. Tu właśnie są, tu już jest inny niby apartament, ta część już cała jest wspólna. I tam jeszcze kilka apartamentów. I ta część jest wspólna. No i tutaj normalnie pracownicy chodzą. Robią swoją robotę. Jedyny plus też jest taki, że wszystko na kodach, także przy rezerwacji możecie przyjechać w dowolną porę, nawet w środku nocy.
Zaczynamy pierwszy dzień. Tutaj praktycznie każde auto jest e, mocno zarysowane, więc tak, a my nie mamy ubezpieczenia na auto.
A my ubezpieczenie nie kupimy.
Teraz idziemy na kawusie. Nie, najpierw idziemy sprawdzić auto, czy jeszcze stoi, a jak stoi, to czy całe. Później na kawusie, a później na plażę.
No i kolejny raz idziemy po nasze śniadanko, no bo jak nie? Takie śniadanko jest tylko tutaj. Ba, ba, jaka. Już od razu oczy się otworzyły. W Cagliari za dużo do zwiedzania nie ma, nawet troszkę żałujemy, że wybraliśmy właśnie te lotnisko, a nie lotnisko w Olbia. Wszystko jest daleko od siebie, znaleźliśmy najbliższą plażę dwadzieścia kilometrów od nas, więc tam ruszyliśmy. Ale jak macie kabriolet, to każda droga to przygoda, która tworzy niesamowity wakacyjny klimat. Ciekawe, czy widzicie ten kolor, który my, bo mam wrażenie, jakby kamera zaciemniała mocno, a naprawdę jest błękitny, ładny kolor wody. <laughs>
Jesteśmy na plażach Turedda Beach.
Turedda Beach.
Raz się wykąpałam i jak zobaczyłam meduzy, to nie wiem, czy jeszcze tutaj wejdę do wody.
Raz się wykąpałam, zobaczyłem meduzę i się wycofałam. <laughs>
Ja taka malutka.
Cze? Musimy biec teraz, tak? Biegniemy. Normalnie biegniemy. A biegniemy, biegniemy. <laughs> Widzieliście, ludziska, jak to wszystko się robi? No teraz wszystko to poprzecinamy, dodamy muzę i zobaczycie, jaki teledysk wyjdzie.
I slow-mo.
Slow-mo.
I całą noc, całą noc.
Patrzcie właśnie, jak to wygląda.
Ja i ty to coś więcej niż miłość. Mogliśmy dawno rzucić to tak jak te szlugi. Może i wtedy to by się zakończyło. Może przeze mnie lub przez jebane długi. Ej, to przeznaczenie na drodze zwanej grzechem. Jesteśmy tylko ludźmi, a jednak to przetrwało. Mogłem to zjebać już wtedy, lecz uśmiechem ponaprawiałaś mój świat, gdy tak bardzo bolało. Mieliśmy ubaw i do teraz go mamy. Niewytłumaczalny sens życia, nie nazwiesz go fikcją. Pamiętam cuda i gojące się rany, jak spierdalaliśmy my razem wtedy przed policją. Wierzę w to wierzysz i wierzę w to tak samo. U góry napisano, że to wszystko przeznaczenie, że się pojawisz i w którym miejscu będę ja i ty. Gdy zagrało, usłyszeliśmy to brzmienie.
Jak wyłącz to i usuń od razu.
Ale to jest do góry nogami.
Zaczynasz mi tu płakać, bo make-up nie zrobiła. Patrz, jak to ładnie wygląda w GoPro, zobacz. No zobacz, piękniutko. Patrz, daj buziaczka. Jesteśmy tak głodni, że to masakra. Znaleźć tutaj knajpę po trzynastej to prawie niemożliwe. A! A wam coś pokażę, coś wam pokażę. Pokażę wam, jak teraz drzwiami pierdolnę ten samochód. Nikt nic nie ukradł. No. Ho.
To tu już nie jest taki mądry.
Ogólnie w każdym miejscu, gdzie zamawiamy właśnie drineczki sobie, od razu dają jeszcze takie jakby, nie wiem, przekąska, czy nie wiem jak to się nazywa, to już za darmo.
Chlebek albo chipsy. Daj całą paczkę chipsów.
Tak, albo chipsy, albo nachosy. A wyspa jest ogromna ta, żebyście wiedzieli, naprawdę od dołu w górę, no to ponad trzysta kilometrów, w szerokości chyba około dwieście kilometrów, także to jest pół Polski. I jak my wybieramy sobie jakieś tam fajne miejsc, miejscówki, żeby pojechać tam na plażę, tam coś nagrać, no to kurwa odległości po pięćdziesiąt kilometrów. Na mapie to wygląda, wiecie, takich dwa centymetry, a zapierdalamy <laughs> godzinę. Teraz to będzie energia. Teraz to będzie energia. Mhm.
Oh boy, oh boy. Ja bez ciebie jak ziemia bez tlenu, ty beze mnie jak roślina w cieniu. Ja za tobą tak w bój, czemu wiem, Bóg połączył naszą drogę na tle szarych życia scen. Ja zrobię to jak najlepiej potrafię i niech się patrzą i nie gadają. Ty i ja, takie miejsce na mapie, gdzie my to czas, a wskazówki w miejscu stają.
O kurde, jakie oni tutaj wina sprzedają, zobacz. To już wiadomo, czego piją najwięcej, nie? Zobacz, to przecież po pięć litrów.
W porównaniu do małych butelek?
To też są takie w kartonie, nie? Zobaczcie, normalnie tyle co woda kosztuje. Woda jest droższa niż, niż wino.
No to my bierzemy butle.
To chyba będzie jeden z najlepszych parkingów, jakich kiedykolwiek stawałem. Z najpiękniejszym widokiem. Zakupy zrobione, wszystko ma być. Wino w kartonie, wino w butelce, jakieś niby jest polecane. Sardynijskie. Zaparkowaliśmy, widoczek przepiękny. Można iść meldować się. Ja wam powiem, że ten Fiat jest takie gówno. To jest hybryd, hybryda ogólnie. Nie wiem, zobaczymy, ile poszło paliwa, bo jestem po prostu ciekawy w kwestii, bo już prawie cały bak poszedł, ale przede wszystkim no mocy nie ma w ogóle. Na przykład taka górka, widzicie? To już tylko na pi- pierwszym biegu.
Na drugim już może <laughs> cofać. Dobra, ludzisko, w końcu dotarliśmy. Co? Prezentacja właśnie naszego apartamentu i to ja rozumiem właśnie apartament. Cena jest bardzo podobna, może droższy o sto złotych, ale za to zobaczcie, jaki jest tarasik. Z jacuzzi, najważniejsze. Naprawdę z pięknym widokiem na góry, na morze. To co ci psiaki tak wciska? Winko. Wszystko jak ma być. O.
Ale mega dobra.
Dobre?
Texas barbecue. <laughs> Lecimy do auta i jedziemy do naszego jachtu.
Oho, ho.
Oh my god.
Ty co? Jaki pi- Ja ci teraz tutaj zdjęcie zrobię, ty w szoku będziesz. Ty będziesz w szoku. No i przyjechaliśmy. Winko, ręczniczki, ciasteczka, jakieś tam jedzonko, sprzęt. <laughs> Sprzęt. <laughs> Sprzęt. Jedziemy teraz popływać. Jedziemy popływać. Może nawet polatać, bo drona też mamy. Powinno być pięknie. Powinno być super pięknie. Coś niesamowitego. Motorówka, ja i moja przepiękna, ukochana kobieta. Naprawdę Sardynia ma super klimat, zostawiła nam mnóstwo wspomnień, aczkolwiek jest bardzo ważna rzecz, żeby sprawdzić pogodę, zanim tam się wybieracie. Jak widać na filmikach, czasami jest bardzo pochmuro i brzydko, czasem jest super pięknie, niesamowicie wręcz pięknie. I właśnie to zasługa pogody, a przede wszystkim słońca. Dlatego warto sprawdzać pogodę. Z tego co wiemy, najlepsza pora na Sardynię to właśnie jest wiosna, też lato, tylko może być za gorąco, a jedna z najgorszej pory to właśnie jesień i zima. Również jeżeli wynajmujecie czy samochód, czy łódkę, tak jak my, no to warto nagrać telefonem, zanim odbieracie transport, wszystko dookoła ze szczegółami, żeby potem nie mogli zwalić na was, że jakaś ryska lub uszkodzenie spowodowane zostało właśnie przez was, a nie że takie było wcześniej. Naprawdę super piękne widoki dookoła Zatoki Orosea. Jeśli mamy polecać część wyspy, do której warto przede wszystkim dotrzeć, to będzie część dookoła lotniska Olbia. Tak jak na Cagliari nie ma nic do zwiedzania.
Dobra, jesteśmy chłodni, głodni, ale teraz zjemy i będzie już dobrze. Jakaś, jakaś akcja się wydarzyła. Chcieli nas naciągnąć na hajs prawdopodobnie. Jednak dobrze, że my tacy blogerzy jesteśmy, że wszyściutko nagrywamy. Naprawdę tak dużo filmiku mamy, że tam co pięć minut można było policzyć, która godzina, bo dosłownie chcieli na nas zwalić, że to my rozjebali im łódkę i dlatego tam jest tyle wody, bo tam faktycznie były trzy dziury tak naprawdę, ale w środku. Oni mówią, że my, nie wiem, na coś najechaliśmy. A ja mówię, kurwa, ale to jest w środku dziura, a nie na zewnątrz. No i ogólnie to byłoby tak w sumie w razie, co jakby chcieli nas naciągnąć, to byłoby ciężko, bo tak nie, nie było jakoś sprawdzona łódka przez nas od razu, jak my ją odbieraliśmy, ale też i przez nich nie było ona sprawdzona, jak oni nam da, dawali, bo oni po prostu mówią, ona była dobra, nie było takich rzeczy wcześniej. Ja mówię, kurwa, ale to co ja musiałem zrobić, żeby te dziury były, przecież to jest dziury normalnie. Tak czy siak, też pokazaliśmy filmiki właśnie, że zobaczcie, tutaj godzina po to już jest pół łódki, kurwa, zalana wodą. No i jakoś tam wyszło, że jednak powiedzieli, że dobrze, to, to nie wasza wina.
Nie patrz na innych zdani, oni patrzą tu przez pryzmat. Może sam zarobisz na nie przeźroczyści tak jak widma. Chcą ci układać posłania, a ja w końcu chcę się wyspać, w końcu doprać swoje pranie. Ja tu już prawie połowę przeleciała taśma, się nauczyłem trochę. Nie każdy bratem z ważka, droga usypana prochem i przepołowiona czaszka z pozatykanym nochem. Przykro mi, nie moja jazda.
Ach, w końcu dotarliśmy. No ale ta plaża nie jest z naj, z naj, najprzyjemniejszych. Bardzo boli w podeszłę, jak chodzić.
Stopy bolą strasznie.
I też cała, cała plaża właśnie, całe dno w wodzie też jest takie same. Non stop. Dawaj. <laughs>
Kiedy mnie nie będzie już, to puść play i zamiast bardzo płakać, głośno się śmiej. I kiedy będę gdzieś daleko, to wiedz, że gdzie tylko nie będziesz, z tobą będę szedł.
O, okej, szybkie porównanie.
Aha, ogólnie to te. Chodź.
Mm. A, nasz prywatny. A, nie widać. Mm.
On czemu trzy gwiazdki w tym hotelu. Teraz wiesz, tam e, jacuzzi było, a tu jest. A tu jest susz, suszarka.
Taki sprzęt. Okej, no to tutaj taki pokoik.
Tu nie ma nic, lodówka jest pusta.
No nie wygląda to za kolorowo.
Żebyście widzieli. Trzy gwiazdki hotel dosłownie tak samo jak tam. Poprzedni jacuzzi. I cena powiedzmy taka sama prawie. Naprawdę minimalna różnica. Może o dziesięć euro jest tutaj różnica.
Przydałby się dzisiaj ten hydromasaż, co?
Gdzie my to czas, a wskazówki w miejscu stają. Ty i ja, stworzone ku sobie ciała. Dwa magnesy, spójrz, to działa. Bo ty i ja, jak nie do przebicia skała. Oddychaliśmy tym tlenem dawno, gdy muzyka grała, kotku. W każdej chwili jesteś tu, czyli udowodnimy tym, co chcieli, że się pomylili. Tym, co wiecznie chcieliby tłumaczyć, jak się żyje tu. Dzieci i ty, I love you, moje serce welcome to. Ty i ja. Już chyba tak do końca przejdziemy cały świat, dotkniemy promień słońca. Na tle przeciętnych strat, gdzie atmosfera gorąca, staniemy ja i ty, ty i ja, tak bez końca i zostaniemy tu na zawsze jak pisane. Może w końcu się ułoży, co nie jest poukładane. I przypomnimy sobie skróty, jak skakaliśmy przez kraty i zostały na nich buty.